Basia, ale ci serduszko bije. No.
Młodej parze życzymy wszystkiego najlepszego.
Kuzyna Krzyśka dla kuzynki Eweliny dużo, dużo zdrowia, z mężem Krzyśkiem zdrowia, szczęścia i pomyślności na nowej drodze życia.
Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia, pomyślności i szczęścia życzy kuzynka Anka.
Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Obu wam życzę jak najlepiej i jak najwięcej szczęścia. I dużo dzieci.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia i dużo dzieci.
Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia.
Dużo szczęścia, dużo słońca i dzieci. Dzieci najwięcej.
Życzę wam wszystkiego najlepszego, dużo miłości, żeby wam się dobrze żyło.
Droga Ewelino, drogi Krzyśku, składamy wam serdeczne życzenia, wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia na nowej drodze życia. Życzymy 100 lat, dużo dzieci, szczęścia, pomyślności, wytrwałości, spełnienia marzeń, niczego sobie życzycie. Dużo słodyczy.
Krzysiu, to ja i Tomek. Słuchaj, żeś zrobił największą głupotę w życiu, bo teraz ci się skończy. Picie piwka, skończy ci się wszystko, będziesz musiał słuchać żony, skończy ci się wyjście z kumplami i w ogóle zobaczysz, co my mamy od tej pory, nie? Tomek,
Tak jest.
Niech cię misiek słucha, bo jak cię będzie słuchał, to będzie już dobrze, nie? A tutaj proszę koledzy dodadzą coś od siebie.
Misiek. Wiesz, o co chodzi. Żebyś zawsze stanął z naciskiem na stanął, na wysokości zadania.
Wszystkiego dobrego. Gratulacje.
Niech. A do kogo przyjechałeś na wesele? Do? I?
I do?
Nie, do E. Tak. Nie, co to tylko kto to? Kto to? Teraz powiedz tak, kochany misiorze. Życzymy ci. No powiedz, życzymy. Ci.
100 lat.
I cierpliwości. Cierpliwości. W dążeniu. Do. Nie do parku. Do kompromisu. Tak, misiorku, najlepszego ci życzymy.
Wszystkiego dobrego.
Trzymaj się i pamiętaj, że jesteśmy z tobą. Jakby co do tego, nie?
Dla młodej pary od chrzestnomatki. Dużo zdrowia, pomyślności, no i po prostu czego sobie życzą.
Wszystkiego dobrego. A to było się wydarzyło, kazyn kotku po dziesiątku na piecu tysiąc. Nie będę się odzywał więcej. Ja miał babę. Dajcie mi ta hajto. Dajcie mi hajto. Tam te ukochał będzie ładnie i pięknie, zgrabnie. No, trzymajcie się uno.